Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będzie kolejny film z komputerem dla jednego z moich klientów. Tym, bar-, tym razem jest to maszyna, która poleci do Norwegii, natomiast widzicie, on już jest w części złożony. Ten komputer tak do mnie dotarł. Ja tutaj co muszę zrobić, to na dobrą sprawę dokończyć jego budowę, zainstalować chłodzenie przede wszystkim. Jak widzicie, Noctua N H D czternaście, czyli no jedna z bardziej czy, czy topowych w ogóle konstrukcji chłodzeń dwuwieżowe swoją drogą. Część zespołów została zainstalowana, natomiast ja niestety będę musiał na przykład samą płytę główną odkręcić, później wiadomo zdjąć boksowy cooler, wcześniej wyjąć kartę graficzną. Dlaczego? Ponieważ osoba, która wcześniej składała ten komputer, tak na czas transportu, nie powyjmowała zaślepek od portów wideo na panelu wejść-wyjść i teraz nie idzie ich po prostu wyjąć. O ile tutaj używane one prawdopodobnie nie będą, ponieważ mam do tego osobną grafikę, to jest swoją drogą M S I G T X siedemset osiemdziesiąt Ti. No tak, no nie mogę tego tak zostawić, bo później co, ktoś będzie chciał jednak tego użyć na przykład do sprawdzenia, czy karta graficzna mu nie wysiadła i będzie musiał odkręcać całą płytę główną, żeby dojść do któregoś z wyjścia. Dlatego w momencie, kiedy wyjmę kartę graficzną, wykręcę płytę główną, wyjmę te zaślepki, zacznę instalację chłodzenia Noctuy, natomiast prawdopodobnie dokończę ją z uwagi na jej gabaryty już w obudowie, to jeszcze sobie zobaczę zresztą. I dopiero jak będzie płyta zainstalowana w obudowie, pozakładam sobie z powrotem te zaślepki tam na panelu wejść-wyjść. Są zainstalowane wszystkie dyski, tu mamy dwa dyski S S D oraz jeden klasyczny dysk talerzowy, dysk twardy, plus dodatkowo jeszcze jest napęd optyczny, nagrywarka D V D. Tak patrzyłem, czy to nie jest czasami Blu-ray, ale nie widzę, że D V D. Zainstalowany jest również zasilacz. Niedawno widzieliście na filmie instalację komputera, czy składanie komputera również z zasilaczem Corsair serii R M, natomiast tam to była siedemset pięćdziesiąt, tu mamy osiemset pięćdziesiąt, czyli jeszcze konstrukcję sto watów mocniejszą. I co? I po podłączeniu wszystkich przewodów zostaje. Z tego, co tutaj widziałem wcześniej w tych kabelkach, które przyszły do instalacji, przewody, które mam tutaj dodane, są koloru czerwonego. Z uwagi na to, że w zasadzie i płyta główna, tutaj jest M S I Z dziewięćdziesiąt siedem Gaming siedem, tak, dokładnie Gaming siedem, no to nie będzie to jakoś strasznie super wyglądało, bo będą się komponowały razem z resztą komputera. Natomiast zasilacz, podobnie jak widzieliście poprzednio, posiada płaskie wiązki, czarne całe, więc tutaj też nie ma obawy o to, że będzie jakakolwiek tęcza w obudowie, a obudowa jest z oknem, tak więc będzie mogła zostać w przyszłości na przykład podświetlona, bo tu w zasadzie żadnego podświetlanego elementu nie ma, poza chyba tym tutaj znaczkiem Audio Boost.
Właśnie. Aczkolwiek też nie jestem pewny na sto procent, czy on jest podświetlany, czy nie. A tutaj jeszcze mamy chyba logo M S I będzie podświetlane. No zobaczymy. Nowe płyty główne, które porobili, są naprawdę wymyślne, zwłaszcza te gamingowe. Ja się biorę do pracy, natomiast Was już teraz zapraszam na w zasadzie efekt końcowy, yy, mojej pracy z tym komputerem. Termin niestety troszeczkę goni, dlatego no nie mogę sobie pozwolić, mucha mi tu lata, na nagranie, e, całego tego procesu. Natomiast, e, samych filmów ze składania komputera jest tyle, że myślę, że jeżeli ktoś chce, e, sobie taki film obejrzeć po prostu dla rozrywki na przykład, no spadaj, no to bez problemu sobie ten film znajdzie, a ja postaram się o to, żeby gdzieś tutaj jakieś adnotacje pododawać do poprzednich filmów. Moi drodzy, to jest w tej chwili na tyle. Widzimy się, e, za krótką chwilkę już z przygotowanym całym zestawem. E, moi drodzy, widzicie, komputer już jest, e, złożony, już wszystko popodłączałem, e, zasilacz przełączony, także teraz czas na pierwsze uruchomienie. Ja pójdę tutaj z boku, tylko muszę uważać, żeby, e, nie poruszyć lampy, bo bym ją stracił. Tutaj wszystko ładnie odpala, tak, dokładnie to logo M S I też jest, e, podświetlane, mamy sygnał już na tym, tylko teraz tak, F osiem, ok, F jeden to run setup, Ja, mein Führer, oczywiście. E, możliwe, że będę Wam trochę zasłaniał, może nie. Temperatura procesora dwadzieścia osiem pokazuje w BIOS, bardzo ładnie. E, pamięci tutaj są tysiąc trzysta trzydzieści trzy megaherce taktowane, natomiast trochę o tym sprzęcie już zaraz Wam poopowiadam. Tylko muszę tutaj zmienić, e, podstawowe ustawienia. Czy dzisiaj jest trzydziesty? Matko jedyna, który dzisiaj jest? Gdzie mam jakiś zegarek? Tak, trzydziesty jest, czyli tu jest OK i godzina jedenasta pięćdziesiąt cztery. Nie wiem, jaka jest godzina w Norwegii, to godzinę sobie zostawię. Natomiast raczej osiemnastej nie ma, aż takiej różnicy w czasie pomiędzy nami a Norwegią nie ma. E, co do procesora, może moi drodzy, jak już tutaj jesteśmy, zainstalowana jest tutaj jednostka i siódemka cztery siedem dziewięćdziesiąt K. E, tutaj macie schłodzonko, które widzieliście, tak? Noctua N H D czternaście. O! Dobra, to na bok. E, pamięci RAM. Tutaj mam zainstalowane trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM. E, chyba że to są dwie ósemki. No, albo będzie szesnaście, albo trzydzieści dwa giga. E, prawdopodobnie trzydzieści dwa giga tu są. E, co jeszcze? Jeżeli chodzi o kartę graficzną, no to G T X siedemset osiemdziesiąt Ti od M S I, zasilacz Corsair R M osiemset pięćdziesiąt K, e, płyta główna to jest, moi drodzy, również konstrukcja M S I Z dziewięćdziesiąt siedem Gaming siedem, e, jeszcze się upewnię, tak, dokładnie Gaming siedem, dwa dyski S S D mamy na pokładzie Kingstona sto dwadzieścia V dwieście oraz, e, Samsunga, e, też sto dwadzieścia giga bodajże, plus dodatkowy dysk twardy oczywiście jeszcze na dane. Eee, tu, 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 tu jest.
Zmniejszymy sobie wentyla-, pracę wentylatorów do minimum. Co jeszcze z takich ciekawszych rzeczy? W zasadzie chyba to wszystko. Przewody zostały poukładane. Ja musiałem przełożyć kości do innych slotów oraz zdjąć górną część radiatora. To są G-Skille, po to, aby one w ogóle tutaj weszły do podchłodzenia, bo można było je dać obok i wentylator podnieść, ale myślę, że chyba nie miało to w tym momencie najmniejszego sensu. Ja sobie tak przelecę ustawienia BIOS, tak żeby to wszystko było dobrze skonfigurowane. Tutaj jest LAN Option ROM, OK, A H C I to się zgadza. Tutaj też, czyli to mamy OK. Ok, RAIDa nie mamy, więc tutaj z tym mam spokój. Konfiguracja U S B, wszystko na enable, OK, zgadza się. To mnie nie interesuje. Power Management, zobaczymy, co tutaj mamy ustawione. Disable, power off, OK, tak może zostać. Windows osiem jeden nie ruszamy, nawet nie wiem, co tutaj jest za system, ponieważ na tym dysku Kingstona, który jest, system jest zainstalowany. Zobaczymy, czy on wstanie. Jak chodzi o C, co tutaj mamy? Coś mamy poustawiane. Tutaj mamy C P U, auto, nie, czyli tutaj jak chodzi o C, nic nie zostało zmienione, natomiast taktowanie pamięci tutaj od razu zmienimy, ponieważ to są kości taktowane, moi drodzy, dwa tysiące czterysta megaherców, a nie tysiąc trzydzieści trzy i są to moduły, które wspierają również X M P. Możemy sobie zrobić któryś z profili, ustawić, natomiast zostawimy to na razie na disable. Zobaczymy, czy ładnie komputer wstanie i to są kości wysokonapięciowe, jeden przecinek sześćdziesiąt pięć wolta. Natomiast tutaj napięcie dostosuje BIOS sam. OK. To mnie nie interesuje. O C Profile mnie nie interesuje. Zobaczmy sobie Hardware Monitor, jak tutaj jest ustawiony schemat chłodzenia procesora. OK. No tutaj można się troszkę pobawić, jeżeli chodzi o te, o te ustawienia, ponieważ dosyć szybko pracuje wentylator na chłodzeniu, także można sobie to ze spokojem poprzesuwać, poustawiać tak, żeby wentylatory pracowały po prostu ciszej. Ok. I to w zasadzie na razie na tyle. To sobie tak możemy zostawić. E, oczywiście kiedy obudowa będzie zamknięta, też będzie e, zwyczajnie ciszej, tak? I wychodzimy. Teraz tak, spróbujemy go od razu uruchomić w trybie awaryjnym, system operacyjny. Zobaczymy, co to jest za system, bo jest szansa, że jeżeli tam nie ma jakiejś wielkiej zmiany sprzętowej, nie wiem, jaki zestaw był tutaj wcześniej zastosowany, To jeżeli to będzie ósemka, e, bardzo prawdopodobne, jeżeli siódemka, też jest szansa, że doinstaluję ewentualnie brakujące sterowniki lub ja zapodam je z płyty. Ok, mamy tryb awaryjny, siódemka tu jest. Spróbujemy uruchomić go w trybie awaryjnym. Jeżeli się powiedzie, to można doinstalować po prostu brakujące sterowniki i obejdzie się całkowicie bez instalacji nowego systemu. Także mnie teraz czeka jeszcze zabawa z systemem przed postawieniem tego komputera. Natomiast jeżeli system będzie się resetował, tak jak w tym momencie, to jest oczywiście nie wina samego komputera, a wina systemu. Ja przeprowadzam swoje testy na, moi drodzy, Linuxie. W jedenastkę sobie od razu zabutujemy system z płyty. A płyty chyba nawet gdzieś tutaj miałem, bo wczoraj komputer naprawiałem jeszcze jednego laptopa. I jeżeli komputer będzie poprawnie działał, no to ja w tym momencie go będę wysyłał do klienta bez instalacji systemu, ponieważ tutaj dostałem informację, że klient sobie już go zainstaluje we własnym zakresie. Moi drodzy, ode mnie to jest w tym filmie na tyle. Ja dziękuję Wam za uwagę. Komputer jest gotowy praktycznie. No oczywiście trzeba go jeszcze przetestować, żeby mieć sto procent pewności, że sprzęt wysyłany jest w pełni sprawny. I to by było na tyle. Także dziękuję Wam za uwagę. Oczywiście, jeżeli film się podoba, łapka w górę. Jeżeli nie, napiszcie dlaczego. Będzie mi bardzo miło z tego powodu. Natomiast zapraszam Was również do śledzenia mojego Facebooka oraz Instagrama. Linki znajdziecie albo na stronie głównej mojego profilu na YouTube, albo w opisie tego filmu, do którego zaglądania oczywiście serdecznie Was zachęcam. Jeszcze raz na razie i do zobaczenia w następnych filmach.